Witam Was serdecznie. W tym materiale nagramy trening z gumami. Zdecydowałem się nagrać taki materiał, gdyż wiele osób pisze do mnie, czy mam jakiś plan treningowy z samymi gumami. Niektórych osób nie stać na zakup sprzętu, więc pokażę Wam, jak wykonać dobry trening przy użyciu samej gumy. Zapraszam do oglądania. Każdy trening powinien być przeprowadzony odpowiednią rozgrzewką. Taką rozgrzewkę wkleję Wam w opisie. Mamy nagrany osobny materiał pod tą rozgrzewkę, więc możecie sobie ją zobaczyć i przed tym treningiem, który będziemy wykonywać, właśnie ją wykonać. Pierwsze ćwiczenie, jakie omówię, będzie to ćwiczenie wielostawowe, gdyż od ćwiczeń wielostawowych powinniśmy najpierw zaczynać. Więc na pewno się domyślacie, że pierwszym ćwiczeniem będzie przysiad. Już omawiam całą technikę tego ćwiczenia. Stajemy sobie na gumę i w pierwszej kolejności dobieramy sobie odpowiedni rozstaw stóp. Rozstaw stóp jest dobierany odpowiednio pod budowę anatomiczną każdego człowieka. Jeżeli mamy rozbudowaną miednicę, stajemy sobie szerzej. U mnie w tym przypadku budowa anatomiczna wystąpiła w ten sposób, że o wiele lepiej przysiad wykonuje mi się z ustawieniu szerzej niż szerokość moich bioder. Więc każdy powinien indywidualnie sobie dobrać odpowiednie ustawienie stóp. Albo na szerokość bioder, bądź też szerzej niż biodra. Kolejną ważną kwestią jest rotacja naszych stóp do zewnątrz. Czyli możemy sobie wyobrazić, że stoimy na kartce papieru. Jeżeli sobie to wyobrazimy, że stoimy na takiej kartce, łatwiej nam będzie po prostu zwizualizować sobie to. Wykonujemy taki ruch, jakbyśmy chcieli rozerwać tą kartkę papieru, czyli rotujemy sobie stopy delikatnie do zewnątrz, przy czym nasze kolana też rotują się do zewnątrz. Zapewnia to nam stabilizację, przez co napinają się nasze pośladki. Więc jeżeli chodzi o dół ciała i ustawienie, to są najważniejsze elementy, o których zawsze powinniśmy pamiętać. Idąc teraz wyżej, do brzucha, wciągamy sobie pępek do kręgosłupa, rotujemy delikatnie miednicę, naciągamy sobie gumę w ten sposób, łokcie dajemy do przodu, poprawiamy sobie nadgarstki tak, by były w linii prostej, cofamy sobie brodę i wykonujemy przysiad. Wypychamy biodra do tyłu, kolana do przodu. Odpowiedni kąt zejścia w przysiadzie jest to 90 stopni. Musimy pamiętać, że jeżeli zejdziemy niżej, u niektórych osób może wystąpić bad wing, czyli Tutaj zaokrągla się nasza miednica, przez co niestety nasze kręgi w kręgosłupie się otwierają i jest to dość kontuzjogenne. W przypadku, kiedy my nie mamy oporu zewnętrznego na karku, takie przysiady będą bezpieczne. Tak zwane ass to grass, czyli tyłkiem do końca. Niemniej, jeżeli mamy tutaj ciężar w postaci gumy, przez dłuższy czas wykonywania takiego ćwiczenia nie powinno nam się stać. Więc tak, pokażę, jak ćwiczenie powinno wyglądać. Hop, ustawiamy się i wykonujemy. Osobiście wszystko jest zależne od tego, jaki mocny naciąg jest naszej gumy. Szczerze preferowałbym zakup hantli i wykonywanie goblet squatu, bo guma tutaj może okazać się zbyt mała, zbyt mało napięta, żeby w ogóle poczuć jakiś opór zewnętrzny. Kolejne ćwiczenie wielostawowe będzie wiosłowanie. Nie mamy tutaj za wiele do wyboru, jak zaangażować mięśnie grzbietu, gdyż nie mamy ani drążka, ani nie mamy co ściągnąć z góry, więc jedyne ćwiczenie to będzie wiosłowanie w opadzie tułowia. Już pokazuję, jak to wykonać. Do wykonania tego ćwiczenia też nagrałem film, bo będziemy tutaj potrzebowali wykonać ruch hip hinge, czyli ruch zawiasowy biodra, który wygląda w następujący sposób. Musimy o tym pamiętać, że jeżeli wiosłowanie będziemy wykonywać w takiej pozycji, czyli nie będziemy mieli tutaj kąta prostego, tylko będziemy wyniesieni troszeczkę wyżej, będziemy mogli wziąć o wiele większy ciężar. Dlatego tak ważne jest wykonanie tego ruchu hip hinge, aby pracować w odpowiednim kącie, czyli być pochylony w takiej pozycji i pracować przez cały ten czas. Więc tak, przechodzimy do prezentacji ćwiczenia. Zginamy sobie kolana, wykonujemy ruch hip hinge. Jeszcze, jeszcze, hop. Łopatki stabilizujemy, czyli ściągamy sobie je w dół i wykonujemy przyciągnięcie. Możemy sobie pracować w takim tempie, że wykonujemy dynamiczne przyciągnięcie, zatrzymujemy sobie gumę i 2 bądź 3 sekundy opuszczamy. I znowu góra, przytrzymujemy i powoli opuszczamy. Kolejnym ćwiczeniem, które będziemy wykonywać, są to pompki. Możemy je podzielić na pompki klasyczne, czyli dla mężczyzn, bądź pompki damskie dla żeńskiej widowni. Możemy też użyć gumy, ale opowiem o tym zaraz. Jeżeli chodzi o damskie pompki, wykonujemy je w następujący sposób.
Ustawiamy się w podporze. Tyłek wypychamy do przodu. Hop. Spinamy mięśnie pośladkowe. Ustawiamy sobie ręce troszeczkę szerzej niż szerokość barków. Łopatki ściągamy w dół w celu zabezpieczenia obręczy barkowej. I schodzimy sobie dół i góra. Dół i góra. Okay. Jeżeli chodzi o klasyczne pompki, czyli dla mężczyzn, w tej pozycji, którą mamy, prostujemy stawy kolanowe i wykonujemy ten sam ruch. Co jest najważniejszą kwestią w pompkach, to wykonanie ruchu parabolicznego naszą głową. Czyli my nie schodzimy centralnie w dół i w górę, tylko kierujemy naszą głowę do przodu i wracamy do pozycji początkowej. Gumę możemy użyć w następujący sposób, jako generowanie oporu zewnętrznego. Możemy ją nałożyć na nasze plecy i wykonywać klasyczne pompki w wersji męskiej. W zależności od tego, jak mocną gumę weźmiemy, będziemy generować odpowiedni opór, który powinniśmy dostosować do siebie indywidualnie. Kolejne ćwiczenie, na pewno każdemu znane, będą wznosy gumy do przodu. Tylko wykonamy je sobie w wersji leżącej. A dlaczego leżącej? Gdyż wiele osób popełnia jeden błąd, kiedy wykonują wznosy hantlami czy gumą, wykonują ruchy bioder. Czyli jest to ten ruch. Wiele osób pomaga sobie biodrami, przy czym wyłącza z pracy przedni akton naramiennego. Dlatego uwierzcie mi, że zauważycie różnicę, jeżeli zmienicie te ćwiczenie. Ok, więc zaczynamy. Delikatnie wbijamy pięty w podłogę, łopatki ściągamy w tył i do pośladków, prostujemy nasze łokcie i wykonujemy ruch do kąta 90 stopni. Jeżeli wykonamy wyżej, włączą się do pracy nasze mięśnie grzbietu, czego nie chcemy, bo trenujemy przedni akton naramiennego. W ten sposób schodzimy do pozycji i o prostych łokciach wykonujemy ruch do kąta 90 stopni. Cały czas staramy się barki ściągnąć do pośladków i wykonujemy ruch. Możemy ten ruch powtarzać. Jeżeli zgubimy, jeżeli barki nam pójdą do przodu, możemy ponownie ściągnąć je i wykonać ponownie ruch.
Kolejnym ćwiczeniem, które będę omawiać, to rumuński martwy ciąg. Jest jedna bardzo istotna rzecz, na którą musimy zwrócić uwagę, a są nimi zgięcie kolan. Musimy zapamiętać, że jeżeli pracujemy na prostych nogach bądź delikatnie zgiętych, włączają się do pracy mięśnie dwugłowe. Jeżeli zegniemy je powyżej kąta 35 stopni, będą pracować mięśnie pośladkowe. A dzisiaj właśnie w tym ćwiczeniu na nich się skupimy. I tak jak mówiłem przy wiosłowaniu, wkleję link do ruchu hip hinge i musicie go naprawdę się wyuczyć, jeżeli chcecie poprawnie wykonywać te ćwiczenie. Więc zaczynamy. Ustawiamy stopy na szerokość bioder. Tak jak wspominałem, chcemy pracować nad pośladkami, więc zginamy sobie troszeczkę mocniej kolana, wciągamy nasz pępek, stabilizujemy obręcz barkową, ściągamy łopatki w tył, w dół, cofamy brodę do tyłu i wykonujemy ruch hip hinge. Hop. I wracamy do pozycji początkowej. Tutaj fajną kwestią jest to, że jeżeli wzięliśmy za lekką gumę z małym naciągiem, możemy złapać ją niżej. Takie złapanie wygeneruje o wiele mocniejszy naciąg i możemy to tak naprawdę stosować w każdym ćwiczeniu w tym planie treningowym, którym Wam pokazuję. Kolejnym, a zarazem już przedostatnim ćwiczeniem będą wyprosty stawu łokciowego w pochyleniu naszego tułowia. Czyli znowu ustawiam sobie gumę na szerokości naszej miednicy, ustawiam stopy, wykonuję ponownie ruch hip hinge. Hop. Przyciągam łokcie w okolice mojego tułowia i wykonuję wyprost stawu łokciowego. Tutaj będzie mocno zaangażowany triceps i uwierzcie mi, że jest to bardzo ciężkie ćwiczenie. Już po kilku powtórzeniach zacznie nas palić triceps. I na koniec każdego treningu praca nad mięśniami głębokimi brzucha, czyli nad mięśniami stabilizującymi naszą postawę. Nie będę dzisiaj omawiał klasycznych brzuszków. Nie jestem raczej za tym, żeby wykonywać często skłony brzucha. Dzisiaj omówimy sobie takie ćwiczenie jak Hollow Body. Najważniejszym elementem w tym ćwiczeniu jest to, aby wyeliminować tutaj lukę. Czyli my wprowadzamy sobie rotację miednicy, tak, żeby wyeliminować tą lukę. Ale uwaga, też nie możemy przesadzać z tą rotacją, też nie chcemy maksymalnego odchylenia. Musimy sobie Jak mamy tą dziurę, możemy wsadzić rękę, delikatnie zrotować miednicę. Jeżeli już wywiera delikatny opór na nasze palce, wyciągamy sobie rękę i zostajemy w tej pozycji. Ćwiczenie wygląda w następujący sposób. Dajemy ręce do tyłu, delikatnie unosimy naszą głowę i prostujemy stawy kolanowe. I staramy się tą utrzymać pozycję przez maksymalny czas, jaki jesteśmy w stanie. Na koniec tego materiału chciałbym opowiedzieć o kilku zasadach, które zawsze powtarzam na treningu live. Wszystkich tutaj oglądających zachęcam do oglądania tego treningu live. Na pewno jak odwiedzicie kanał Artura, tam się pojawia zawsze w czwartek o 19 takie treningi, więc możecie dołączyć i robić je razem ze mną. A jeżeli chodzi o te zasady, to zasada jest prosta. Powinniśmy wykonywać ilość powtórzeń w każdym ćwiczeniu pomiędzy 10 a 15 powtórzeniami. Jeżeli jesteśmy w stanie wykonać więcej niż 15 powtórzeń, to znaczy, że troszeczkę trzeba zmienić ten opór gumy. Tak jak pokazałem Wam w rumuńskim martwym ciągu z tą gumą, możemy ją złapać o wiele niżej, przez co wygenerujemy większy opór. Bądź po prostu zmienić sobie gumę, która posiada o wiele mocniejszy naciąg. Drugą zasadą jest to, że każdy trening powinna poprzedzić rozgrzewka. Taką rozgrzewkę, jak wspomniałem Wam na początku, ale jeszcze przypomnę, jest nagrana na kanale i dostęp do niej jest zawarty w linku poniżej, w opisie pod tym materiałem. Trzecia zasada tyczy się ilości serii. Jeżeli jesteśmy osobą początkującą, zaczynającą trening domowy, w zupełności takie 2 czy 3 serie są wystarczające. Jeżeli jesteśmy osobą średnio zaawansowaną, tutaj skłoniłbym się do ilości 4 czy 6 serii, ale pracując już do upadku mięśniowego. I można utrzymać formę, jeżeli jesteśmy na przykład na jakimś wyjeździe na wakacjach, nie chcemy zabierać ze sobą sprzętu, możemy wziąć jak najbardziej gumę. I tutaj byłbym skłonny do wykonywania właśnie 4-6 serii, od 4 do 6 serii, żeby po prostu utrzymać wypracowaną formę. Także dzisiaj omówiłem jeden dzień treningowy. Jeżeli Wam się spodoba, to będę nagrywać więcej takich materiałów o treningu w domu. Dajcie znać, czy się podobało. Zachęcam do subskrypcji i do oglądania kolejnych materiałów. Dziękuję. Do zobaczenia.